Ale tutaj znajduje się oto ta czwóreczka przeciwników i to naraz.
I grow tired of this. I am victorious.
Tak. Masz rację, książę. Ty jak zwykle masz rację. Tam jest drabina. Jednak oni będą nam tutaj trochę problemu sprawiali, więc albo postaram się ich zabić, albo przewrócić wszystkich. Tak, żeby oczywiście mi nie przeszkadzali. Ale to jest ciężkie. Więc może spróbuję ich jakoś zabić. Ale jak widać, z tym złamanym mieczem to naprawdę idzie słabo. Na początku myślałem, że to jakiś błąd w ogóle z tym mieczem. Że patrzę, co jest? Czemu ten miecz jest złamany? O co tu biega? Myślałem, że mam jakiś błąd, ale to jest już w tej grze. Leżeć. Okej. No widzicie, jak te walki dosyć się sporo trwają. A i w ogóle takie sekretne bronie mają nieskończoną wytrzymałość. Mogą nam służyć cały czas.
A sword. Now how do I reach it?
No oczywiście nie będzie tak, że przez cały czas będziemy ze złamanym mieczem chodzić. Teraz dostaniemy jakąś porządną broń jeszcze. Cześć! Do widzenia! O kurczę! Wow! A to kto? Jakaś czarna odmiana... O, o! Tamtej bardzo zwinnej panienki. Panienki z piasku. Wow, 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 wow. Cześć! To był chyba kiepski pomysł. A i tak bym na nią skoczył i powinna spaść. A nie. Jak ona utrzymała równowagę, gdy na nią skoczyłem? No dobra, ona jest piaskowym potworem. Ona ma pewnie jakieś swoje sposoby na wszystko. O, o. Oczywiście tutaj, gdzie się to zapada, nie można wejść. Więc o to nie trzeba się bać.
I tutaj się pojawia takie coś. Jeszcze ta kamera trochę mi przeszkadza. Ale dobra. Tak, wcześniej mówiłem, że pojawią się tacy przeciwnicy, którzy będą biegli na ścianie. I my biegniemy wtedy w drugą stronę. Biegniemy na siebie naprzeciwko i musimy w odpowiednim momencie zaatakować. To jest oczywiście trudniejsze, jak było w przypadku tych wybuchowych psów, które po prostu stały i czekały. Tutaj, tamci przeciwnicy, jak widzicie, biegną prosto na nas. I to jest dosyć cięższa sprawa. Tak, uuu. Dahaka. Znowu ci się nie udało mnie złapać. Jesteś za wolny. Jak ty chcesz kogokolwiek złapać, jak jesteś taki wolny? Ja to wciskałem, no nie oszukacie mnie. Ja to na pewno wciskałem. Teraz się pomylę pewnie. O, nie pomyliłem się. No dobra. Świetnie. Jakoś mi z tym jakoś ostatnio dobrze idzie. I nowa moc. Wiatr przeznaczenia. Jest to ulepszona moc tego obszarowego odpychania. Ale tym razem trzeba przytrzymać R trochę dłużej. I... Wow! <laughs> Okej. Uratowany. I teraz jeszcze takie pułapki. I więcej pił. Tym razem na podłodze. Odmiana. Wcześniej były w ścianie. Teraz masz na podłodze. To jest taka różnica. Skoczę? Nie skoczę. Skocz. No, mniej więcej. Mniej więcej ci się udało, książę, tylko trochę cię zraniło w główkę. Ale to nic, prawda? Żyjesz. <laughs> Okej. Zdążę? Nie zdążę, bo te piły mi tutaj! W ogóle nie wiem. Nie doleciały do końca i już skręcają. Co za piły. Dobra, jesteśmy chyba na początku. Tak jest. I mamy ten miecz. W przeszłości. Więc zabieramy go w przeszłości, ale w teraźniejszości nadal jest. Dziwne, ale dobra, niech będzie trochę taki błąd, taki paradoks czasowy, że teraz zabieram, ale później i tak jest.
Good, good. This should make things easier.
Miecz Skorpiona. Miecz, który jak się okaże, będzie mógł rozbijać ściany. Rozbijanie ścian, jak sami możecie zobaczyć, trochę się później pojawia w tej grze niż to było w Piaskach Czasu. Ale powiem już od razu, że dokładnie tak samo będzie w dwóch tronach. Tam też dosyć późno dostaniemy ten mieczyk. A, ty cwaniaku! Nie wtrącaj się, gdy ja próbuję kogoś zabić. A, był szybszy. Zobaczcie, jak ich teraz szybko ciacham. No i w tym przypadku tutaj tych przeciwników... Tak, next. Następny. Dawać. Jesteście za prości. Jesteście dokładnie tak prości, jak tamci przeciwnicy, z którymi walczyłem w poprzednich częściach. Tam przed walką z tym wrednym olbrzymem, który próbował mnie zaskoczyć. No lol. Wbiłem się na ścianę, ale oczywiście już nie zrobiłem ataku. Wow, dwóch prawie naraz. Dobra, tu gdzieś coś powinno być. Albo po prostu tutaj się przejście mi otworzyło. Tak też może być. Okej. Więcej pułapek, więcej fajnej muzyki. Oczywiście się nadziałem. I właśnie. Możemy rozbijać ściany. Co to był za głos? Takiego głosu jeszcze nie słyszeliśmy. O, o. No, skoro teraz mamy taki potężny miecz i tamtych ninjów zabijamy tak szybko, to oczywiście to oznacza, że muszą się pojawić potężniejsi przeciwnicy. Jak sami widzicie, mają dokładnie ten sam atak, ten, który nam niszczy obronę, który miała Kailina. Więc na to trzeba bardzo uważać. Oni też nam zadają całkiem sporo obrażeń. Nie są zbyt prości. To są jedni z najtrudniejszych przeciwników. Zwłaszcza w grupach.
Nawet z najpotężniejszym mieczem, który za jakiś czas będziemy posiadali, i to dosłownie za jakiś czas. O ja pierniczę. Zobaczcie, jak mi dużo życia dobrali. Ja po prostu chciałem sobie skoczyć na ścianę i ich jakoś szybko załatwić, ale oczywiście nie mogłem tego dokonać. Nie mogłem właśnie wbić. I któryś z tych mieczy, z tego co kojarzę, będzie nam odbierać życie. Tylko nie wiem, czy ten topór, czy ten mieczyk. I tak, tamten miecz, który miał właśnie taką... Miał taką przedziałkę. Ten miecz, który niby mówiłem, że będzie odbierał mi życie, tak naprawdę on dodawał mi życie, z tego co kojarzę. Więc ja jestem geniusz. Ech. No i dobra, tutaj nam było potrzebne to, żeby wziąć oto tam klatkę. Tak, teraz jesteśmy w ogóle w jakichś lochach. To może trochę przypominać lochy z Piasków Czasu, ale no one są zupełnie gorsze. Trudniejsze, bardziej wymagające. A wy w ogóle się nie ośmieszajcie. To was tak bardzo zabiło. Teraz mogę tak bardzo szaleć tymi dwoma broniami. Gdy mam oto tą łapę. Nie żyjesz. Uwierz w to. Umarłeś. Au. Dlaczego? Bo tak. Zaakceptuj to. I kolejna ściana. I co mnie tutaj czeka? Zapewne przeciwnicy. A cóż by innego. Witam, oto kolce. Bardzo niebezpieczne.
Filthy human! You will die like
A ty za bardzo <laughs> rady nie dałeś. Kolce? Kolce? A tu gdzieś powinien być guziczek. Jednak będzie trzeba sobie spowolnić czas troszeczkę. Bo nie ma szans na to, żeby tutaj zdążyć. Bez tego. O, o. Kolejne cwaniaczki, które by chciały zginąć.
Ale ciekawe, kto zginie pierwszy.
Honored to die by my sword.
Bo jest możliwość, że ja zginę pierwszy. Jak pójdzie kiepsko, bo oni są naprawdę agresywni, jak widać. Rzucają się tak bardzo. O Boże. Już to było niebezpieczne. Rzucają się jak szaleńcy. Dobrze. Tamten chciał mnie zaskoczyć. Jednak mu nie wyszło. Leżeć. I po co próbujesz? To ci nic nie da. Ała. A ten jednak mnie trafił jakimś cudem. O. No. To poszło całkiem dobrze. Nie wiem, jak bardzo to ta łapa ma siłę, ale całkiem dobrze z nimi idzie. Okej. Co to mi daje? Fontannę. Oczywiście teraz fontanna się przyda, patrząc na mój pasek zdrowia. Nie chcę zapisywać. Wróciliśmy tutaj, ale... Wow! Oto się mi trafił przeciwnik. Nagła muza. I ten gościu. Kolejny większy przeciwnik. Oczywiście to jest silniejsza odmiana tamtego giganta. Ała. No dobra, tego się nie spodziewałem. Książę! No zastanów się ty, wredny przeciwniku, czy chcesz mnie chwytać, czy nie. No lol, co jest? Książę! Ruszaj się szybciej! No. I zabij go. Wal go w łeb. O, jeszcze z drugiej? Dobra. Wow. Znowu, teraz z tej. Znowu? Chce mnie chwycić? Teraz zna jeszcze? Dobra. Jeszcze chcę. Au! No tak blisko! No. No. Tak bardzo się teraz rzuca. Ale mu się nie udaje. Ostatecznie mu się nie udaje. Ha, i ginie.
Wow, 4 zbiorniki na niego poszły. 4 zbiorniki piasku. I został tylko pasek po nim. I ten pasek chyba dokładnie tak wyglądał, gdy ten już mnie chciał zrzucić. No już pasek zniknął. Au. Jeden cios już by było po nim, ale mnie chwycił. No ale dobra. I tak mogłem się cofnąć, więc nie ma tego złego. No jest coś złego, to znowu o nich. No tutaj raczej ze słupami nie trzeba się bać, że nagle okaże się, że wypadniemy gdzieś. Oczywiście książę wraca w dokładnie to samo miejsce. Po tym jak użyje słupa. O, tamtego cwaniaczka już nie ma. I bardzo dobrze. O, koniec z tobą. Dobra. Ta ściana. Tutaj jest guzik. I jeszcze jest jedna ściana. A za tą ścianą jest kolejna ściana, ale ta ściana jest kolejnym przejściem. Jednak tutaj jest prawdziwe przejście. A dokąd prowadzi tamto? Za chwilę zobaczycie. Oczywiście jeśli książę odpowiednio wbiegnie na ten guzik. I jakimś cudem teraz zrobię nie do końca? Wow! Ojeju. To było fartowne. I teraz przez te pułapki. Przez te dużo pułapek. Gdyby to się udało, to by było takie piękne, taki skok. Ale dobra. Książę znowu nie ogarnął, bo nie pobiegł. O nie, nie. Kamera. Czasami ta kamera mnie zadziwia. Nie. O, przedłużenie paska życia. Już szóste na naszej drodze. Jeszcze tylko dwa. Jeszcze tylko dwa.
I szczerze mówiąc, to jak dla mnie jest najtrudniejsze dojście do przedłużenia paska życia. Według mnie. To jest według mnie właśnie najtrudniejsze. Ale tutaj mi akurat poszło jakoś dobrze. Więc oczywiście nie będę narzekać. Książę, tutaj jest coś takiego, jak ta oto tabelka i masz na nią skoczyć. I nie mów, że nie chcesz, bo musisz. Bo Dahaka cię zje. Jak go spotkasz, więc uważaj. Chcesz zapisać grę? Nie. Na razie tutaj jesteś sobie spokojnie w przeszłości, bo wtedy... Bo tutaj Dahaka za bardzo nie ma po co cię gonić, bo jeszcze piasków nie otworzyłeś. Ale jak już przejdziesz do teraźniejszości, to piaski otworzyłeś i masz problem. Więc musisz się śpieszyć. I oszukać przeznaczenie. Bardzo proste. I mamy oto te ninja, z którymi, które spotkaliśmy niedawno i jak się teraz okazuje, nie są zbyt ciężkie.
Can't we talk this?
Tylko jeśli nam wyssą krew, skoczą nam na plecy, to to zaboli.
There's so much pleasure in pain.
Ała. I to bardzo zaboli. Więc tutaj was ostrzegam. Więc jak najbardziej nie dawać im walnąć się w plecy, bo to boli.
Don't you?
Ale bardzo. Nie mogą wam skoczyć na plecy. O nie, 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 nie. Nie mogą.